Witajcie, witajcie, witajcie! Kto pamięta jeszcze to powitanie? Ktoś, kto pewnie ogląda mnie dosyć dawno. Często wykorzystywałam je do przywitań na bitwie na opowieści. Witajcie moi drodzy, jeszcze raz serdecznie. Powiem Wam, że ten film już dawno chciałam nagrać, jednak wszystko to, co się tutaj dookoła działo, nie pozwalało mi na to. Jak przyjechałam z wakacji, tak cały czas u nas przez kilka tygodni lało. No wiecie, później jakieś przygotowania, organizacje i dopiero dzisiaj znalazłam taką e, odpowiednią porę, żeby móc tutaj do Was powiedzieć, co się u mnie działo, co się będzie działo, e, jakie mam mm, dalsze plany, e, jeśli chodzi e, o kanał. E, I może zaczniemy od tego, co się na bieżąco e, dzieje. Wczoraj brałam udział w warsztatach literackich w Kozienicach. Prowadzącą była Karolina Pisarska. Była bardzo fajna atmosfera, miła, wiele się mogliśmy nauczyć, w ogóle odzyskać radość z pisania, bo już dosyć dawno nie pisałam tekstów takich prozatorskich, czy poezji, czy no takich, wiecie, do czytania, oprócz, oprócz postów oczywiście. Tydzień temu brałam udział w wystawianiu sztuki Moralność Pani Dulskiej. Zostałam zaproszona gościnnie do teatru, który jest przy Resursie, a prowadzi go Robert Stępniewski, którego już mieliście okazję nieraz poznać w moich filmach, gdyż też odpowiadał za ulicę Teatralną. Było to przeżycie dosyć takie intrygujące, ciekawe, dające mi wiele nowych doświadczeń, bo powiem Wam, od czasu szkoły podstawowej no nie brałam udziału w, w przedstawieniach. Oprócz tego, że opowiadałam historię, no to to jest zupełnie coś innego. A dwa tygodnie temu mieliśmy festiwal opowieści, taki ogólnopolski festiwal opowieści. Przyjechali do nas opowiadacze z każdego zakątka Polski. Była też bardzo miła atmosfera. Mogliśmy wreszcie się poznać, bo tak to widzieliśmy się tylko poprzez internet, poprzez spotkania internetowe na Zoomie, które były prowadzone na bitwie na opowieści. Także wreszcie mogliśmy się wszyscy spotkać, poznać, porozmawiać, poopowiadać i też przeszliśmy takie warsztaty dla opowiadaczy. Obecnie, tak jak już wszyscy ci, którzy śledzą mnie też na Facebooku, na profilu Zaplątana opowiast- w opowiastkach, Wiecie, że przystąp-, przystąpiłam do projektu z napisania i nagrania reportażu Czerwiec siedemdziesiąt sześć. I tak właśnie od tej pory przystąpiliśmy do działania. Naszym opiekunem jest Jacek Hugo Bader i wspólnie będziemy to wszystko tworzyć. Jesteśmy na razie na początku, więc dużo pracy przed nami. Co mi z tego wyjdzie osobiście, to nie wiem, bo to jest naprawdę duże wyzwanie. W każdym razie też wielka przygoda. I to chyba tak, to chyba tak na bieżąco. Natomiast chciałam Wam powiedzieć, że mam bardzo dużo materiałów zaległych, dlatego że było tak dużo imprez kulturalnych i różnych wydarzeń, że no nie nadążałam po prostu ich montować, składać i Wam dodawać. I tutaj znowu odniosę się do mojego profilu na Facebooku, no, na Facebooku Zaplątana w opowiastkach, gdyż tam na bieżąco starałam się informować, co się dzieje, co będzie, więc wszystkich zainteresowanych, którzy chcieliby wiedzieć, co się tam dzieje u mnie na bieżąco, to zapraszam, abyście przystąpili do tego profilu, zalajkowali, polubili i będziecie wtedy mieć wszystko na bieżąco. Także tutaj będzie jeszcze zakończenie ulicy Teatralnej, będzie i vlog z wystawy z torebek świata i tutaj uśmiech w kierunku pani Ani z kanału Czytam i Piszę. Cóż ja tam jeszcze mam? No jest tam trochę, wiecie, no tyle tego jest, że ja po prostu już nie pamiętam. Jest jakiś mój osobisty blog z takiej wyprawy, taki spontaniczny. I jest jeszcze kilka materiałów. Natomiast chciałabym właśnie tak tutaj z Wami, z Wami też na bieżąco coś, coś wymienić, jakieś informacje, bo tak cały czas, wiecie, przekazywałam to, co się działo, pokazywałam, rozmawiałam z innymi ludźmi, a nie miałam takiego osobistego kontaktu z Wami, tak, że tylko dla Was, ze mną, ja i Wy. Więc tutaj ten film właśnie był planowany już od dłuższego czasu i wreszcie się pokaże. Nawet nie będę go montowała, żebyście mieli go mm, szybko, na bieżąco, bo wiecie, jak wrzucę do pliku do zmontowania, to on będzie czekał w kolejce, więc tutaj na pierwszym <laughs> miejscu wy. Co tutaj jeszcze Wam, bo wiecie co spisałam, bo tyle tego jest, żebym nie zapomniała. No właśnie, zakończyłam, e, zakończyłam naukę, edukację pod kątem fotografii w jednej ze szkół. E, tam byłam dwa semestry, ale równocześnie Rozpoczęłam naukę na pierwszym semestrze w szkole Fotografika i o tej szkole Wam kiedyś wspominałam. Dzięki temu, że dostałam wyróżnienie w konkursie fotograficznym Portret dwadzieścia łamane przez dwadzieścia jeden, edycja trzynasta, mogłam właśnie, nagrodą było w wyróżnieniu opłata w połowie pierwszego semestru. Skorzystałam z tego, jestem bardzo zadowolona, bo mogłam się rozwinąć tak artystycznie, pójść w takim swoim kierunku, gdzie w poprzedniej szkole niekoniecznie miałam taką możliwość, bo ona szła troszeczkę innym torem, ale tam wreszcie dowiedziałam się, czego, czego chcę i w którym chcę iść kierunku, więc mając tę wiedzę, tu w tej nowej szkole w fotografice mogłam już kontynuować i rozwijać się właśnie w tym wybranym kierunku. Do tego dostałam tutaj mnóstwo wiedzy, mnóstwo informacji, wskazówek, więc jestem bardzo zadowolona i już od listopada zaczynam drugi semestr. Poza tym mam do pokazania Wam sporo albumów fotograficznych, książek, przede wszystkim też tych, które kupiłam na wakacjach, to są regionalne wydawnictwa. W ogóle, słuchajcie, Warmia i Mazury mnie zachwyciły. No, Warmia to było takie miejsce, gdzie stacjonowałam, byłam w większości miejscach tam w okolicy, natomiast też no, Warmia to jest taki w stosunku do całego województwa taki, taka mniejsza część tego, tego miejsca, więc wiadomo, że na Mazurach też byłam. W tym roku odwiedziłam Kętrzyn, Mrągowo, no w Biskupcu tradycyjnie, w Reszlu, w Reszlu już byłam też kilka, kilka razy i tak jak ci właśnie, którzy mnie widzą na Facebooku, wiedzą, że spotkałam się z naszym olimpijczykiem Karolem. Natomiast no też były okoliczne wsie, tak jak Węgój. Oczywiście tradycyjnie spotkałam się z dziewczynami z Węgojskiej Stróżki. Są też tam panowie, więc też spotkałam ich i miałam okazję oglądać ich występ na festiwalu pierogów. To ma taką specjalną nazwę. Też Wam zrobiłam materiał z tego, słuchajcie. Także no tyle tego jest, że, że nie wiem, kiedy ja to zrobię, no ale zrobię. Miałam okazję właśnie porozmawiać z nimi, poprzebywać, no ale też mam taki prywatny kontakt, gdzie właśnie Osoby, które należą do tego zespołu, mieszkają tam, gdzie ja stacjonowałam. Jest to bardzo urokliwa, urokliwa taka, taki teren. Zresztą, no, no jak cały teren Warmii i Mazur, naprawdę. No nie mogę powiedzieć, że, że wszędzie byłam, ale, no ale jest to taka nasza perełka. Poza tym ja już to kiedyś w jednym filmie wspominałam, ale Warmia i Mazury są nazywane Polską Toskanią. W ogóle ukształtowanie terenu jest, jest fantastyczne, naprawdę. I miałam, miałam taki plan, żeby zrobić taki dokument, reportaż z, z tematu kapliczek przydrożnych, bo jest tam mnóstwo kapliczek, szczególnie na trasie Reszel Święta Lipka. Właśnie byłam też w sanktuarium w Świętej Lipce. Myślę, że poopowiadam Wam kiedyś o tym, bo bardzo bym chciała się podzielić moimi doświadczeniami, moimi spostrzeżeniami, pokazać Wam zdjęcia, jakie zrobiłam. Także może to przełożymy na inny czas, dalej lećmy. Jakie są plany? To właśnie chciałabym takie pogadankowe filmy dla Was zrobić. Wiadomo, jakieś relacje z różnych imprez kulturalnych, no to, co się u mnie dzieje również. Zapraszam Was jeszcze raz na profil na Facebooku Zaplątana w opowiastkach. Założyłam też drugi profil lidia kropka m r kropka fotografia. To jest adres tylko z małpką wcześniej. To jest strona z moimi fotografiami. Dokładnie, jeśli chodzi o samą nazwę, to jest Lidia Mikocka-Rosińska Fotografia, ale żebyście właśnie tak mogli bez problemu znaleźć to w wyszukiwarce, wystarczy z tą małpką z przodu napisać lidia kropka m r kropka fotografia. Tak samo jak i Zaplątana ma swój adres, to jest małpka zaplatana kropka w kropka opowiastkach, dlatego że w adresach nie ma polskich znaków. Będę na Instagramie, jak tylko go założę, to Wam dam znać. Tam też będą fotografie różne u, umiejscawiane. Natomiast na pewno będę na razie rzadziej dodawała filmy. Do tej pory staw-, starałam się tak minimum dwa filmy tygodniowo wstawiać. Teraz będzie to raczej raz tygodniowo, aczkolwiek teraz chyba była troszkę dłuższa przerwa.
I jeszcze się zastanawiałam, bo wspominałam też we vlogu z wizyty u Guzowianek, że zastanawiam się nad zmianą kanału. Nie kanału, tak, nad zmianą nazwy kanału i automatycznie profilu na Facebooku. Bo szczerze mówiąc nie wiem, jak ta nazwa Zaplątana w opowiastkach jest odbierana. Czy ona łączy się z tym, co ja tutaj Wam prezentuję. Właściwie napiszcie mi w komentarzach, z czym Wam się kojarzy moja nazwa Zaplątana w opowiastkach. Jeżeli to przeczytacie, słyszycie, to jakie macie wyobrażenie, że co tam może być na tym kanale, jakie filmy, czy jakie treści, bo to mnie bardzo, bardzo mnie to interesuje z tego względu, że nie wiem, jak nazwa koresponduje z treścią na kanale i jakie to ma znaczenie na wyświetlanie przez YouTube'a. I przez to, jak widz to odbiera, bo nazwa może być mylna. Wcale nie musi mówić o tym, co, co tutaj się znajduje, więc tak chciałabym, chciałabym, żeby to korespondowało ze sobą. Natomiast zastanawiałam się nad taką nazwą Lidia Kulturalnie. Dajcie znać, jak Wam się to podoba. Jeszcze nad tym będę myślała, bo to, bo to trzeba dobrze opracować, zobaczymy, ale jestem właśnie ciekawa Waszych przemyśleń, Waszych spostrzeżeń, Waszych opinii, także dajcie mi znać. No i też jestem ciekawa, które z tematów Wam się podobają, bo mam tutaj kilka takich opcji, gdzie tam są i opowieści, czytane treści typu bajki nie tylko dla dzieci, są tam właśnie vlogi, relacje z imprez kulturalnych, wywiady z różnymi ludźmi. Także, czy, czy właśnie nawet opowiadanie o książkach, prezentacja tego, co, co zdobyłam, co, jakie doświadczenia też zdobyłam oprócz, oprócz literatury. Ciekawa jestem właśnie, co Wam się tutaj najbardziej podoba. Także to, to wszystko umieśćcie, umieśćcie w komentarzach. Jeszcze tutaj e, sprawdzę, co ja tutaj dla Was e, przygotowałam. A właśnie, słuchajcie, całkiem niedawno, mm, bo w sierpniu, w drugiej połowie sierpnia, nagrywany był u nas film, fragmenty filmu Pogrom tysiąc dziewięćset pięć. To był, no jak sam tytuł wskazuje, historyczny film.
Niestety nie miałam możliwości przy tym być, bo akurat byłam na wakacjach, później jak wróciłam, to już była końcówka, bo miałam taką nadzieję, że będę mogła nawet w tym uczestniczyć, będę mogła zrobić jakieś zdjęcia, relacje, pokazać Wam te wspaniałe wystroje, scenografię, bo kamienice były pięknie przyozdobione. No, ta scenografia była zrobiona na tamte czasy. No, ale się nie udało. Natomiast mam nadzieję, że jeszcze kiedyś jakiś film będzie kręcony, chociażby serial, dlatego że Radom, tak jak tutaj, nie wiem, producent czy reżyser, już nie pamiętam, mówił, że u nas jest właśnie dobry, dobre, są dobre takie historyczne podstawy, architektura do tego, żeby była tłem i takim centrum dla, dla tego rodzaju produkcji. Poza tym dużo, dużo tutaj było nagrywanych takich filmów. Także no, Radom jest taką, taką kolebką, można powiedzieć. Wiem, że sceny będą jeszcze nagrywane do tego filmu w Łodzi i jeszcze w jakimś mieście. W tym momencie nie pamiętam, ale to e, jeśli Was interesuje temat, możecie wyszukać w przeglądarce internetowej. Nasze media tutaj opisywały i były też relacje radiowe, także, także tutaj można się tego dowiedzieć. No i kochani, no to subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze. Jest mi bardzo miło, jak piszecie do mnie, jak my się w ogóle wymieniamy też, na, jak ja z, z Wami na Waszych kanałach się wymieniam. Jest mi miło, jak osoby, które są tutaj, które też nie mają kanałów, a też ze mną korespondują. Także jest to niesamowicie przyjemne, satysfakcjonujące. Ja mogę poznać Wasz też światopogląd, jakie, jakie macie przemyślenia. To wszystko nas wzbogaca, także bądźmy razem, trzymajmy się, wymieniajmy te informacje. U mnie właśnie słoneczko idzie ku górze, bo jest między siódmą a ósmą, w tym momencie nie mogę sprawdzić godziny. Z samego rana. No ja jestem, wiecie, na Placu Jagiellońskim, tutaj gdzie zawsze były występy z ulicy Teatralnej. <laughs> I tak planowałam troszeczkę, jeśli chodzi o godzinę wcześniej nagrać, ale przyszli młodzi ludzie, e, trenowali sobie grę w piłkę i była włączona muzyka i wiecie, mm, prawa autorskie. Właśnie, no, no to, to jest ten ból. Także miłej niedzieli Wam życzę, pogodnego spojrzenia na świat, sukcesów w Waszych planach, bo na pewno jakieś macie. Trzymajcie się i czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia, pa i się już wyłączam.